Cześć, witajcie w pierwszym odcinku z serii Call of Duty Modern Warfare dwa Multiplayer.
Let's do this.
Tutaj witam was Garfield, no i zapraszam was do oglądania. Yy, gram sobie dzisiaj po prostu w Call of Duty na ekspresowym Team Deathmatchu z moim kolegą. Yy, zaraz wam powiem, gdzie on jest. El Polaco, tak, jest przy, przeciwko mnie. No i sobie tak teraz gram. Dołączyłem do niego, no i postanowiłem, że to nakręcę. No, jestem nowy na YouTubie, więc myślę, że nie będzie zbyt negatywnych komentarzy, ale no, po-, posta-, postaram się przynajmniej dobrze grać.
We've taken the lead.
Bo ostatnio strasznie lamię, nie wiem czemu, ale musicie mi to wybaczyć.
Care package waiting for your mark.
Okej. Leży, ała, dostałem, dobra.
Care package waiting for your mark.
Hmm, co by tutaj można powiedzieć? Odcinki będę wrzucał w miarę regularnie, tak co jakiś tydzień, no dwa, trzy dni jakoś tak.
Care package on the way.
W tym przedziale, no jak mi czas pozwoli po prostu, bo teraz są wakacje, jak wiecie, no to... No więc...
Enemy U A V online.
Będę także kręcił z Call of Duty Modern Warfare trzy i będę też, też kręcił z Minecrafta.
U A V recon standing by. U A V online.
A to je-, jeszcze do tego wrócę. Yy, no więc... No, no to gramy po prostu. No. Najprawdopodobniej na kolejnych odcinkach pojawi się także JuDi. To jest mój kolega bardzo serdeczny i pozdrawiam go oczywiście. Link do jego kanału będzie w opisie filmu. I tak samo pozdrawiam Felmastera kropka p l, ale on niestety jeszcze nie kręci filmików na YouTube'a, ale na razie, na razie bardziej się zajmuje robieniem... O, nowy host. Najbardziej za-, teraz zajmuję się robieniem właśnie escape'ów. I właśnie z JuDim będziemy przechodzić jeden z jego escape'ów i nakręcimy to razem. I będzie na pewno na kanałach. Mam nadzieję, że mnie nie... A nie, nie wywali mnie, dobrze. No to gramy dalej. Dobra. Biegniemy, biegniemy. Poszukamy może kogoś w końcu dead ilu. A, drugi jest, to nie jest tak źle. Jak na początek. Hmm. Mam nadzieję, że nie będzie dużo hejterów. Ja nie za dobrze gram, ale staram się wyszkolić, żeby grać coraz lepiej i lepiej. O, dostałem. No.
Mm. <laughs> Dobrze, sobie weźmiemy.
Friendly Predator missile inbound.
I tak, y, w odcinkach będzie zazwyczaj y, jedną, maksymalnie dwie, dwie, dwa mecze gdzieś tak, no, na oko. Zależy, jakiej długości będą. Jeżeli będą krótkie, to będą dwa, a jeżeli krótsze, y, dłuższe, to jeden. Ten się zapowiada na w miarę długi, więc będzie tylko jeden, ale... A to jest tylko taki odcinek przygotowywawczy. No to więc chyba to by było na tyle o tych gameplayach, o tych let's playach, więc
Heads up, enemy U A V spotted. Care package on the way. Heads up, enemy U A V spotted.
jeżeli będziecie jeżeli będziecie jeszcze czegoś się dowiedzieć, jeżeli chcecie jeszcze czegoś się dowiedzieć, nie mogę się wysłowić, to piszcie w komentarzach, ja postaram się wam wszystko wytłumaczyć.
Sentry gun on the way. The enemy is E M P'd. Their electronics are offline.
I, i właśnie, jeżeli ktoś chce być na moim filmiku, to y, link, ten link, nick mój na Steamie będzie w opisie filmu i możecie zapraszać. Będziemy, będę mógł sobie z wami pograć trochę, może będziecie na którymś odcinku, no bo to jak będę miał po prostu czas, to będę kręcił, mogę z wami kręcić, jeżeli tylko macie ochotę.
Friendly airstrike inbound.
Dobrze, to idziemy dalej. Kurde, uciekam. Fu, dostałem. Aj, zmienię sobie na baretę. Okej. Mm. Co by tutaj takiego powiedzieć jeszcze? Nie szykowałem się zbytnio, tak na spontan kręcę. Miałem zamiar właśnie teraz kręcić z JuDim, ale coś nie odpisuje do mnie, nie wiem czemu. Teraz mi tam rzucimy granat.
We've lost the lead.
U. Jak ja tego nie lubię w Call of Duty.
Tossing stun.
O. No. Nie mogę go odednąć. Okej, dostał. A, znowu od tyłu, jak ja tego nie lubię. To jest właśnie Call of Duty. Zrespi się nie wiadomo gdzie za tobą i...
Target down.
Okej. Dostał. Ajajajajaj. A, nie idzie mi coś dzisiaj w ogóle. Od rana kaleczę.
Hmm. Zobaczę może w tym... O, tu właśnie mój kolega gra w M W trzy.
Care package on the way.
John Rambo. Bo myślałem, że go nie trafię. A. Aktualny mój poziom, poziom to jest dwudziesty dziewiąty, jestem na trzecim albo czwartym prestiżu.
U A V online. Enemy care package incoming.
A. Zapomniałem powiedzieć o mojej klasie, ale to... Tam możecie sobie zobaczyć przy każdym moim odrodzeniu, więc... No nie. Nie mogę sobie trafić.
U A V online.
Strasznie mi nie idzie dzisiaj.
We've taken the lead.
O, tam biegnie. O nie, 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 nie. Hmm. Okej. A! Plecy. Leży kolejny. Dobra, kolejny leży. Postaram się jak, naj-, jak najlepiej grać, ale nic nie obiecuję.
Enemy U A V online.
Moja gra pozostawia jeszcze wiele do życzenia. No! Co to w ogóle było? Musicie mi wybaczyć, ja mam w ogóle formę, nie mogę się przyzwyczaić do tej gry. Za dużo grałem w C S a. Tu go postaram się teraz sobie... No! Przecież go trafiłem! Aha. O, to mój kolega. Może właśnie jego zaproszę zaraz.
Enemy Harriers incoming.
Znaczy nie tak zaraz. Do następnego odcinka może będę z nim grał, to jest Viper.
Enemy care package incoming.
Ajajajajaj. Claymore. Mm. Nie, no nie mamy szans. Najmniejszych szans nie mamy. Teraz już nie mamy najmniejszych szans. Okej, tam się kolega pytał, czy z nim gram na quickscope'y.
I jak zwykle nikogo nie zabiłem granatem. No nie, no jeszcze mnie. Dobra, to zobaczcie sobie jeszcze staty i killstreak, znaczy killstreak'a, killcama i wyniki i kończę ten odcinek, no i to więc lajkujcie, subujcie, komentujcie, no i ja się z wami żegnam, narka.